Dobry wieczór Państwu. Rozpoczynamy kolejny wieczór z profesorem. Dzisiaj zajmiemy się pięknymi polskimi literkami, których nie spotkamy w żadnym innym alfabecie. Mowa tutaj o literce Ą, jak mąka, Ę, jak mięso, Ci, jak ćma, Ni, jak koń, Zi, jak źrebak, Ż, jak żłopak, U jak ulagula, Ł jak łódź oraz Si jak ściepa. Zastanawiamy się, dlaczego nie ma więcej takich literek, na przykład literka E. Jakby miała wyglądać literka E? Na przykład tak. Problem polega na tym, że jeżeli byśmy stworzyli literkę E, musielibyśmy stworzyć także wiele specjalnych słów do tej literki przygotowanych, na przykład ty mędo. Pomyślmy także, czy uda się stworzyć słówko z wykorzystaniem tylko tych widocznych tutaj literek. Ołę ci nie mędoty? To jest generalnie ciężka sprawa, ale warto nad tym pomyśleć. A może by stworzyć kolejną literkę, na przykład taką. Miłej nocy życzę.